Ktoś tam był. Ktoś tam był. Taki oto prowizoryczny grób. I wow. To wygląda niesamowicie. Jest ryzykownie. Oczywiście trzymamy się strony bliżej tego budyneczku, strony zewnętrznej. I było warto, bo zobaczcie, co tu jest. I wielki boiler. Szczerze, tego to ja się tu nie spodziewałem. Toalety. Wielki, gigantyczny boiler. Gigantyczny. Puste butelki po wodzie. Taka to reklama. A tu mamy stare auto. Jaka wielka mucha, ja pierdzielę. Ja wam mówię, to miejsce jest inne niż wszystkie. To miejsce, którego, jak to kiedyś powiedział, żadny przygód na odcinku z tego obiektu. Lepiej tu samemu nie zostawać i samemu nie łazić. Teraz podobno strażak, który oczyszcz-, oczyszczał to miejsce, albo był po prostu wezwany do wypadku, ja już nie pamiętam, wpadł do jednej z takich studzienek i ciężko złamał nogę, więc ruszamy jeszcze tam. Spieprzamy. Spieprzamy. O! Spieprzamy z obiektu. Widzowie, potężny wojownik wchodzi na teren opuszczonego obiektu zakładów naprawczych taboru kolejowego. Ale wła-, ale wskoczył. Dobra, lecimy, lecimy. Ja jestem Ruinator, tu jest potężny młody Gucio, tam była Kizato, a za nami jest jeszcze Amazon. I w czwórkę lecimy na tamten budynek dzisiaj. Bo tu ten był nagrywany w poprzednim odcinku tydzień temu. I lecimy na wielką, na wielką żulernię. Nic nie jest? No nie, dobra. Nie, nie. Mamy wejście do potężnego żulostanu.
Jak wchodziłem.
Jak oceniacie ten żółty hangar po prawej?
Jaki żółty papier?
Ten tutaj.
Na jakim miejscu?
O kurde, co tu jest w ogóle? Jakaś woda. Ja nie mogę. Dobra. Nowy stolik. Idziemy na część fabryczną czy na biura?
Na biurę.
Tu taki jest schowek. Zobaczę tylko, czy nikogo nie ma na części fabrycznej. Amazon, zobaczysz tę słynną halę, jak ona wygląda. Jak pociągiem się jedzie. Kurde. Kurde. Nikogo nie ma. Ogromna hala. Grube to jest, nie? Jak menele. Nie ma tu nic.
Jak coś, coś, coś czasu no.
Idziemy tu na halę czy na biura?
Nie, zimno to jest, czekaj.
To na biura dawajcie. Piękne schody. Schodzi się i nie wie, czy się przeżyje. Tymbark. Ekipa idzie już. No jak schody pierdykną, ale korytarz dowalony. Sobie zdjęcie zrobię. Słuchaj, co tu mamy? Na razie to tutaj te pomieszczenie. O kurde, kolejne jakieś są pomieszczenia. Cicho. Tam chyba... Dobra, tam jest pusto. Tam jest pusto. Tam jest pusto na szczęście.
Że posłuchaj tego.
O, ale tu jest sprzęt. O, ale ja stare te. Stare... Stare dokumenty. Kierowniku! Sprawdziłem sobie to pomieszczenie. Zlew jest stary. Pogruchotały. Red Bull, zobacz, chcesz Gucio się napić? Ja kolegu mi odkleiło. Chodź, jaki za to, chodź. Przecież to jest takie śmieszne. Czemu się nie śmiejesz, Amazon? Bo sobie widok zobaczymy. O, kibel rozwalony.
Dobra. Idziemy dalej budynkiem. Ale Amazon Kozak się przełamał.
No super.
Się bał strasznie. O, tu meble rozwalone. Chwila. M- mogę na chwilę wejść przez was? Przed was? Zrobię zdjęcie tylko na ten kadr. Ale będzie dowolony kadr. Dobra. <laughs> Jest. Ale fajne te ręki jeszcze, jakieś ręce. I tam regały. To może na niższe piętro niby zejść, nie? Oknem. Kolejne budynki puste. O, ale szafka ładna jest. Ale mroczne. I tam pisuar, dobra, to nie ma czasu, żeby wszystko... Ej, le... Większy... Co? To? To jest pozostałość po zakładzie, mordo. Co to jest w ogóle? Jakaś maszyneria. Tu są... Ej, tu jest wjeżdż na halę tam. Tu się pójdzie. Nie, tu jeszcze nie ma... O, ale kibel. Jest wjazd na halę. Ale tu są kible wielkie. Kolega się cyka trochę.
No, czekaj, czekaj.
O, żu żubr, napij się na rozluźnienie. Na odwagę. Oj, biuro jakieś jest. O, ktoś przykleił plakietkę urbex. O, jakieś biura tu są. Czy, czy wy uciekacie? Ej, co jest? Panowie, co jest? Co jest? Co się stało? Co się stało?
Otworzyły.
Jak drzwi się otworzyły? Ale masz... Ale jak się drzwi otworzyły? No, to w tym budynku? A to jak, jakaś ręka je otworzyła, czy same się otworzyły?
Ręką, zatrzymałem.
Ale nie trolujecie mnie. Jest tam kto? Koledzy widocznie. Jakieś przewidzenia. To można iść do kolejnych budynków. Ale to ktoś te drzwi otwiera? Jakiś menel? Czy...
Kurwa, tam był to widzisz?
Dobra, to wychodzimy z obiektu, czy idziemy dalej zwiedzać?
Nie ma opcji.
Dobra.
Tam co tu przyjść, taki.
Z N T K ich dojechał od, y, ten genetycznie.
Tak, żul by ci butelką pochylił chłopa na lewo pod
Dziękuję za odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy wystąpili. Pozdrowienia. Wracamy. Tym razem jednak bez Amazona, bo on się trochę cyka. I...
Tak, to miałem krzyczeć. Idę.
Dobra, to, a, a za to jak tam emocje? Jak przed wyprawą?
Mam ci mówić szczerze czy jak?
Szczerze dawaj.
To mi stanie się srać.
O kurde.
Tak po...
Co to w tych liściach jest?
Cześć.
Jakiś dzik.
Dzik. Jaki dziaku dzik. E! Ja tam zroż!
<laughs> Co ty robisz w tych krzokach? Będę na straż ochrony kolei dzwonić. Wracamy, idziemy obczaić, kto tam jest.
No, chcemy tam do bokiem iść.
Można bokiem iść. Będzie trzeba przez płot przeskoczyć.
No nie.
Ale to nie problem chyba. No. Idziemy takim laskiem, Puszczą Białowieską. W budynku jest dawna odlewnia. Tam, gdzie był żul prawdopodobnie. Prawdopodobnie przeniósł się z budynku. Dobra, ja na razie będę cicho. O, tu jest dziura, dawaj. Tu jest dziura.
Gdzie ten będziemy chodzić? Nie ma tam chodzić.
Nie ma, to on tam jest jak już.
Gdzie się widać?
Czy ja zobaczę? Nie, tu niby nic nie ma. Tam trzeba bliżej podejść.
Jakąś drugą.
Ja proponuję, Ruinator, żebyś ty tam poszedł i najwyżej ci pomożemy uciec.
Dobra, to możecie iść zaraz za mną. Ja mogę pierwszy iść. Kurde, ale kon...
Chyba że we, wesprze się swoimi kolegami, to wtedy odwrót.
To odwet jest. Odwet do, do ostatniej... Ostatniego tchnienia. Nie wiem, żartuję. Ale lecimy tutaj. Tu jest potężna zakład.
Policja jechała.
Policja?
Lodówą jechali.
A to nie, no z lodówą po nas nie jechali, może po Menela prędzej. Menel policję by wezwał? Ciekawy to było. Nie no, ochroniarz lodówą.
Ta, ochroniarz bez sterowca.
Ochroniarz. Dobra. O ile pierwszy odcinek z tego miejsca to była zadymka, o tyle drugi to już jest inna rzeczywistość moim zdaniem. Trzeba to uwiecznić. Ten legendarny demon Z N T K, który nawiedza to miejsce.
Coś się drze. Ale można chyba podejść jeszcze. Tak mi się wydaje. Pój. Tu w ogóle jakieś gruzy. I teraz pytanie, gdzie on może być?
Będzie.
Bo tu go nie ma. Raczej. Pójdę zobaczyć tamtędy. Czy jest w budynku. Będzie zaraz widać. W budynku nie ma. W tej części. Ale my idziemy dalej, myślę. Staropona. O kurde. O kurde. Kurde. O kurde. Spadamy. Spadamy. Kurde. O kurde. O kurde. Spadamy. Amazon jest. O. Spadamy. Kurde. O kurde. Jak panowie sądzicie? Jak ocenię?
Ale masz nagrane tych nami?
No, jest nagrany, dziad.
Weź to wyłącz.
Dobra, żegnajcie.
Ej, bo
To już chyba serio jest koniec.